O złocie. Światowej sławy geolog wskazał na skarbu wrota, to w jądrze ziemi znajdują się miliony ton złota. Profesor Bernard Wood z Sydney uwagę zwraca, że ludzkość śpi na złocie od początku świata. By dotrzeć do złota, trzeba wejść w głąb ziemi. Pięć tysięcy kilometrów to świat by się zmienił. Okazałoby się, że każdy z ludzi jest bardzo bogaty i że nie ma już sensu gonić jak wariat za tym. Niby ważna jest uroda, zabiegi kosmetyczne, również bogactwo, choć ono takie iluzoryczne, jednak przychodzimy na świat nadzy i bosi i wracamy samoistnie, jeśli Bóg zaprosi. Złotem nikt nie wykupi karnetu na wieczne życie i miłości nieodwzajemnionej, chowanej skrycie. Złoto nie dało nikomu patentu na szczęście bezgraniczne, za to uroda serca złotego jest szczęściem, o jakim myślę. Ziemia to złote miejsce dla każdego człowieka, pod warunkiem, że miłość piękna gdzieś czeka. Miłości matuli nie zmieniłabym na złota tony, bo co mi po złocie, gdy tęsknota boli?